Cześć, witaj i pozdrawiam, Braciak. Dzisiaj jestem na wrzosowisku. Tutaj od trzynastego sierpnia stoją moje pszczoły. No i dzisiaj przyjechałem zobaczyć pierwszy raz, co one tutaj uzbierały, ale tak jak sobie patrzę, to nie powinienem się chyba spodziewać za dużo e, wziątku, bo po pierwsze jest sucho, po drugie, że widzę, że dosyć słabo latają. No i w dodatku siedzą na poidłach. Jak pszczoły są podobno na poidle, to znaczy, że nie ma za bardzo pożytku i wrzos nie nektaruje. No jest bardzo gorąco tutaj u nas, więc jest susza i może być tak, że po prostu nic się nie uda zebrać. A tam zaglądałem tydzień temu u siebie przy domu do uli, u nas tam kwitnie nawłoć, to za bardzo nie było w nadstawkach. Może tu sobie przesunę bliżej trochę. No ciekawe, czy tu pszczoły spokojne, niespokojne na tym wrzosie. Jak to tam wygląda? Na razie nie skaczą na mnie, to nie jest źle. No i zobaczmy, czy co to one od trzynastego tu stoją, czy coś nazbierały. No, tutaj coś jest. Ostatnia ramka. Może inaczej, pokażę to chyba tak, tą sobie odłożę. Ale wrzosem pachnie. O, zobaczcie. Od góry to tak wygląda. Niby tu są takie pogrubienia. Zobaczymy, czy coś tu nazbierały, ale wychodzi, że trochę chyba jest. E, no coś jest. Zobaczcie. Tu już zaczynają poszczególne pojedyncze zbroi, y, sklepić. O, nazbierały trochę, mimo że no jest susza wszędzie. Także o proszę, ta jest jaka ciężka ramka. Nie wiem, czy to widzicie, zobaczcie. O, a tutaj dalej widzę, że też już zaczynają sklepić od góry. No one mają tu stać jeszcze dwa tygodnie, to może coś nazbierają więcej. I rzeczywiście się uda wybrać ten miód wrzosowy. Super, widać, że zbierają. Jeszcze trzecia ramka. Jak ona jest ciężka, ta, którą zaczynają najbardziej sklepić, jest lżejsza, ale tak jak widzicie, tutaj zaczynają sklepić. No i teraz będzie wyzwanie, jak ten miód wycisnąć. Te rozluźniacze, podgrzewanie. Proszę, piszcie w komentarzach wasze rady, Jak to wyciągnąć, żeby nie zepsuć pracy pszczół i żeby ten miód rzeczywiście pozyskać? To jest podobno najszlachetniejszy z polskich miodów, jeżeli no, jeden z najszlachetniejszych. No i to jest też drogi miód, ale ten aspekt komercyjny mnie mniej interesuje. Przestawiam teraz kamerkę na drugą stronę. Zobaczmy, co tu się dzieje. Chcę zebrać doświadczenie po prostu na wrzosie i mniej mnie interesuje, ile tego miodu nazbieram i czy go sprzedam i w jakiej cenie. To jest dla mnie wtórna sprawa. Ważniejsze jest dla mnie, o zobaczcie, jak to wygląda. Pszczoły są spokojnie w zasadzie. Podkurzacz mi przygasł, więc e, nie skaczą tutaj na mnie. No i teraz widzę już od góry, pokażę te takie ramki, które mi się wydają naj, najbardziej napełniane, bo one je wyciągają, te komórki, tak pogrubiają trochę. Ła, zobaczcie. Tu już sklepią i z tej strony sklepią. No jestem w szoku. Pszczoły zbierają wrzos, a jak pachnie. Ła. Widzicie to? Zasklepione. I zobaczcie tutaj. No to za tydzień, dwa to one na pewno to posklepią. Będzie nadstawka miodu wrzosowego z każdego z uli, albo prawie nadstawka. Także będziemy brać wrzos. Dobra, składam to. E, no zajrzę może jeszcze do tych dwóch, ale to chyba Wam nie będę pokazywał. E, także jeszcze na koniec słówko powiem, no ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że pszczoły tutaj mimo tej suszy coś jednak nazbierają. Super, będzie miód wrzosowy. No i kolejny ul. Zobaczmy, co tutaj się udało im nazbierać. To była jedna rodzina, którą przywiozłem na wrzosowisko tydzień później. One tutaj stoją pięć dni, bo po prostu była tak silna, że nie byłem w stanie ich zamknąć wieczorem, jak przewoziłem, a nie miałem czasu się z nimi bawić, więc zabrałem trzy rodziny, a tej czwartej nie wziąłem, bo cztery auta, cztery rodziny mi wchodzą do auta. Jak widać, dużo ich tutaj jest. Spróbuję troszkę zgonić. I zobaczmy, ile zabiera, za-, nazbierały od, od kiedy one tu stoją. Dzisiaj jest piątek, a one od niedzieli. Miały puściutką nadstawkę daną. No i coś tam zbierają. Nie jest jeszcze to, co było w poprzednich ulach, ale coś zbierają. Jakiś ciężar jest.
No nie, będzie miód wrzosowy i tutaj. Super. Ale jakie są spokojne. W ogóle się nie denerwują na tym wrzosie. Bardzo fajnie. To co, zamykam. Życzę powodzenia sobie i moim dziewczynom. Za dwa tygodnie będziemy to wirować. Jak pozwoli pogoda, myślę, że dozbierają i będzie super. No, a widzicie, nawet tutaj jest taka kępeczka mała wrzosu, ale całość wrzosu jest tam dokładnie za tym, za tą drogą piaskową. Tam są olbrzymie wrzosowiska. Podejdę tam zresztą, zaraz to pokażę. No a tutaj widzicie, na poidle ostro się kręcą, drugie poidło pełne, zaraz im jeszcze uzupełnię wodę. No ale widać, nie było mnie tutaj od niedzieli, jak im przywoziłem wodę. Pięć dni, dzisiaj jest piątek, no to widać, że tu już nie kapie, więc wykapała się, a tutaj była wlana, więc wyparowała albo wypiły, albo nie potrzebowały, no ale przez pięć dni im wystarczyło. Dobra, kończę przegląd, zamykam ule i idę na wrzosowisko, pokażę Wam jeszcze, jak te wrzosy kwitną. No a jeżeli chodzi o wylotki jeszcze, to zobaczcie, tak to wygląda. Tu są ule mojego kolegi, z którym razem wywoziliśmy. On cztery i ja cztery. Ale kolegi dzisiaj nie ma, pojechał na urlop, wróci dopiero za dwa dni. Więc na, na pewno będzie się e, interesował. Muszę do niego zadzwonić i powiedzieć mu, jak to wyszło z tym wrzosem, jak to jest sytuacja. Dobra, kończę, zamykam i idę na wrzosowisko pokazać Wam, jak to kwitnie. No tak to wrzosowisko wygląda. No są pojedyncze pszczoły, ale jakiegoś wielkiego ruchu nie ma. Tam lata pszczółka. No ja chcę przede wszystkim zebrać doświadczenie i wiedzieć, czy to warto uwzględniać w swoich pożytkach zebranie jakiegoś miodu wrzosowego, czy nie warto. Chcę się nauczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pozyskanie tego miodu, odwirowanie, bo dużo się nas naczytałem o trudnościach, które są z tym związane, więc, więc no najlepszą nauką jest swoje własne doświadczenie. A wrzosowiska tutaj jeszcze pewnie pokwitną jakieś dwa tygodnie, chyba że to susza zabije i trzeba będzie szybciej pszczoły zabierać. No, tymczasem kończę ten mój taki w zasadzie kronikarski filmik kolejny. Mało w tym roku kręciłem, ponieważ dużo pracy z pszczołami i nie było czasu przestawiać za bardzo kamery, ale też są dużo lepsi ode mnie koledzy, którzy potrafią Wam coś bardziej powiedzieć niż ja, początkujący wciąż pszczelarz, choć to mój czwarty sezon, to wciąż zbieram doświadczenia.
No i te filmiki traktuję jako takie podzielenie się doświadczeniami początkującej osoby, która dopiero niedawno zajęła się pszczołami. Serdecznie pozdrawiam wszystkich z wrzosowiska na Kujawach i życzę wszystkim zamknięcia dobrego raczej w tym roku sezonu, przynajmniej tutaj u nas. Pozdrawiam pszczelarsko, cześć.